Hamburg, piątego listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziękuję Bogu za księdza Michała Woźnickiego, obrońcę mszy świętej na ulicy Wronieckiej w Poznaniu, w byłym klasztorze Dominikanek z tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku. Jest to rok, kiedy jest pierwsza wzmianka o farze we Wieluniu. We Wieluniu, który został zniszczony, bombardowany już pierwszego września w trzydziestym dziewiątym roku. Z Wielunia również pochodził ksiądz Romuald, który za zapowiedzenie Polska zmartwychwstanie na Jasnej Górze dwudziestego pierwszego marca został zamordowany planowo w K Z Dachau dwudziestego trzeciego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Kto szuka prawdy, szuka Boga. Jest tutaj Częstochowa, środa, dziesiątego listopad tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Wydawnictwo i redakcja Częstochowa Adolfa Hitlera, Aleja. Odłamki zraniły księdza kardynała Augusta Hlonda. Tokio, dziewiątego listopada. Wiadomość o bombardowaniu Watykanu wywołała w Japonii olbrzymie oburzenie. Kraków, dziewiątego listopada. Niesłychana napaść lotnisków alianckich na siedzibę Ojca Świętego odbiła się głośnym echem wśród katolików całego świata. Bomby, które spadły na teren, podlegały suwerennej władzy papieża. W czasie bombardowania Watykanu również uległ wypadkowi najwyższy dostojnik Kościoła katolickiego w Polsce, kardynał Hlond. Społeczeństwo polskie, polskie przyjęło tą wiadomość z najgłębszym smutkiem i największym oburzeniem. Radiostacja rzymska podała, że kardynał Hlond został poważnie zraniony odłamkiem bomby alianckiej. Ksiądz kardynał Hlond przebywa obecnie w Stolicy Apostolskiej, był jednym wśród Polaków, członkiem Świętego Kolegium Kardynalskiego. W tej chwili liczy sobie sześćdziesiąt dwa lata. Ksiądz kardynał Hlond należy do Zgromadzenia Salezjanów. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku jako August Hlond nominacją papieską został włączony do Kolegium Kardynalskiego.
Proszę. Apel Führera do sumienia narodów europejskich. Teraz są czasy, kiedy ulice Hitlera są teraz ulicami, place Hitlera są teraz placami świętego Jana Pawła drugiego, którego w Dachau dziewiątego sierpnia w dwa tysiące dwudziestym roku uczyniono świętym roku koronawirusa. Monachium. Apel Führera do sumienia narodów europejskich. Monachium, dziewiątego listopad. Z okazji tradycyjnego Dnia Partii Führer wygłosił przemówienie. Mowa Führera przerywana wielokrotnie spontanicznie oklaskami. Proszę bardzo. Punkt kulminacyjny mowy Hitlera były wywołane na temat odpowiedzialności wszystkich Europejczyków, w szczególności zaś narodu niemieckiego, jako największego narodu europejskiego, w obliczu śmiertelnego niebezpieczeństwa koncentrującego się nieustannie na przestrzeni dwóch tysięcy lat na stepach wschodu. Słowa Führera były przepełnione głęboką wiarę w misję europejską. Proszę. Bardzo ciekawe. Wydanie dziesiątego listopada, czterdziesty trzeci rok. Dzień, kiedy w Hamburgu zgilotynowano trzech kapłanów katolickich i pastora, żeby ich krew spłynęła razem. Mówił o nim, o nich, o tej męczeństwie skazanych w klasztorze w Libece, w klasztorze, który powstał w tysiąc dwieście dwudziestym dziewiątym roku na karę śmierci. Mówił o nich obecny papież, <laughs> papież Franciszek dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Hamburgu, w kościele świętego Józefa, gdzie zaczął już tańczyć z rabinem Edgarem Glückiem. Kto szuka prawdy, szuka Boga. Do księdza Michała Woźniaka.